Czy wiesz, że to, jak oddychasz, wpływa na to, jak się wysypiasz? Odpowiedz sobie na poniższe pytania. Czy budzisz się z suchością w ustach? Czy budzisz się mając takie poczucie waty w głowie, niewyspania? Czy w nocy wstajesz często do toalety? Czy często się wybudzasz? Czy chrapiesz? Czy masz bezdechy senne? Te wszystkie aspekty świadczą o nieprawidłowym oddychaniu we śnie. Możemy sobie w dużym stopniu z tym poradzić. Przede wszystkim chcemy zadbać o nosowy tor oddychania. Jeśli będziemy oddychać płytko i szybko, co jest wynikiem oddychania przez usta, to nie będziemy nigdy wchodzić w głębokie fazy snu. Taki szybki, nadmierny oddech bardzo stymuluje nasz układ nerwowy i uniemożliwia nam wyciszenie się. Zatem pierwszym krokiem do lepszego snu jest zadbanie o oddech nosem. Wdech i wydech przez nos. Jak to zrobić? W nocy nie wpływamy na to, jakim torem oddychamy. Dlatego stworzono MYOTAPE. MYOTAPE to są takie plasterki na bazie kinezjotapingu. One tak wyglądają, które aplikujemy wokół ust, na mięsień okrężny ust, po to, żeby zadbać o domknięcie naszych ust, czyli żeby przekierować nasz oddech na nos. Taki plasterek rozciągamy na dwadzieścia do trzydziestu procent i aplikujemy go wokół ust. Przyklejamy i ten plasterek dba o domknięcie naszych ust. Jeśli jest taka potrzeba, możemy zaczerpnąć powietrza przez usta, ale jest to utrudnione. Dlatego stosując MYOTAPE mamy gwarancję oddychania przez nos.